Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w odcinku i jak zazwyczaj siedzę tutaj sama i gadam trochę do ściany w moim pokoju, to dzisiaj mam nie jednego, a dwóch gości. Pierwszy Wam za wiele nie powie, ale co nie to powie, to to wygląda i jest to mój ukochany kot mały. Cześć! Dzień dobry. Mua. Mały e, przyjechał do mnie z Warszawy, bo już go miałam jakiś czas, ale dopiero teraz sobie mieszkamy razem w Gdańsku. I to też kolejny życiowy update o przeprowadzce, ale może dzisiaj nie skupiajmy się na takich właśnie życiowych sprawach. Planuję o tym zrobić osobnego vloga, więc dajcie kciuki w górę, jeżeli to Was interesuje. A dzisiaj, jak głosi tytuł filmiku, temat poważny, temat ważny, poważny i w ogóle ważny. A mianowicie kilka słów o hejcie, o hejcie wśród artystów, o hejcie ogólnie wśród rówieśników w internecie, właściwie wszędzie. Moje porady, jak sobie z nim radzić, jak um, kreować, być artystą i, i nie przejmować się właściwie hejtem. O tym właśnie dzisiaj, jeżeli jesteście ciekawi, no to zapraszam. No i tak jak mówiłam, mam też drugiego gościa. Jeżeli jesteście ciekawi, kto to jest, to koniecznie oglądajcie dalej. To znaczy w sumie już wiecie, bo jest to w tytule, ale żeby posłuchać, jakie fantastyczne słowa powiedziała Natalia dzisiaj u mnie, to koniecznie oglądajcie dalej. Hejt jest tematem, który przez blogi, przez kreowanie rzeczy w internecie ostatnio urósł na sile, na sile rażenia i trochę to zjawisko jest teraz częstsze niż może gdy ja byłam młodsza, ale gdy ja byłam młodsza, też było i też się o tym mówiło i też był ten problem. Dlatego ode mnie słów kilka, mówię z własnego doświadczenia, jak ja sobie z tym radziłam, jak to było w moim przypadku i, i moje spostrzeżenia. I mam nadzieję, że, że gdzieś tam Wam to pomoże, że okaże się przydatne, bo wydaje mi się, że większość osób, które coś kreują, które robią coś innego, które są w pewien sposób twórcami, artystami, musi się zaopatrzyć w grubą skorupę. Mówi się, że to, co widzimy w innych, jest odbiciem tego, co widzimy w nas samych. I taka osoba, która hejtuje, która mm, czerpie z negatywnej energii, też w pewien sposób ma problemy ze sobą i ze swoim życiem, ze swoim em, nastawieniem. I taka osoba czuje się lepiej, jeżeli zniży kogoś do swojego poziomu. Dlatego absolutnie taką najważniejszą rzeczą jest, tak jak już powiedziałam wcześniej, to zbudować sobie pancerz ochronny. Trzeba być pewnym swojej twórczości, trzeba być pewnym siebie i, i tego, co robimy, bo nawet jeżeli nie jest to perfekcyjne, idealne, lśniące, ma jakieś skazy, to wciąż jest y, tym naszym, powiedzmy, dzieckiem i, i tym, co robimy i, i każdy ma prawo do rozwoju, każdy ma prawo próbować i każdy też powinien to prawo uszanować. Jeżeli ktoś się wyróżnia, jeżeli robi coś innego, to naturalnie wystawia się na opinię innych. I o ile konstruktywna krytyka jest wręcz pożądana i, i w porządku, to taki hejt dla hejtu na zasadzie to jest głupie, co ty robisz, robisz coś innego, weź się ogarnij, nie jest fajne. I z mojego doświadczenia jako osoba introwertyczna, która również była nieśmiała, która nie była tak w młodości do końca pewna tego, co robi, to wywierało na mnie ogromny wpływ. Kiedy coś piszesz, kiedy coś publikujesz i ktoś ci pisze, że to jest głupie, bierzesz sobie to do serca. I zawsze tak jest, że te negatywne doświadczenia odbieramy dużo bardziej intensywnie niż te pozytywne. I nie możesz dać takiemu hejterowi kontroli nad sobą na tyle, żebyś przestał, przestała to, co robi. Czy to jest pisanie, czy jakaś inna kreatywna aktywność. Nie wolno się zrażać takimi opiniami negatywnymi i pamiętać, że, że twórczość to jest zawsze proces rozwojowy, że, że zawsze masz prawo do pomyłki albo po prostu masz prawo do wyrażania siebie tak, jak się teraz czujesz przez sztukę. Hejterzy to ludzie zamknięci, którzy nie poszukują nowych doświadczeń, nowych znajomości, e, nowych form jakiejś rozrywki, sztuki, literatury, tylko osoby, które chciałyby się zamknąć w swoim kokonie i, i tak w nim żyć. Jest to ogromnie przykre i dla tej osoby, która doświadcza hejtu, ale też yy, patrząc na tego hejtera, to jest bardzo smutne i, i to byłby idealny świat, gdyby nie było w nim nikogo takiego, ale jednak jest jak jest i, i musimy walczyć o siebie i się nie zrażać i po prostu iść do przodu pomimo takich opinii. Moje doświadczenia hejtu wobec twórczości sięgają właściwie już szkoły, ponieważ zawsze coś chciałam pisać, chciałam tworzyć i to też przybierało różne drogi. Ja się zamykałam, próbowałam otworzyć, próbowałam komuś coś pokazać, to się spotykało z hejtem, to wtedy znów się zamykałam. I takim jednym żywym wspomnieniem w mojej głowie jest, kiedy mieliśmy na e, jakiejś lekcji w podstawówce, gimnazjum napisać wiersz. Wiersz miał dotyczyć czegoś prozaicznego, mieliśmy wybrać jakiś element e, wystroju klasy i po prostu napisać jakąś twórczość. Dla mnie to było zadanie po prostu wymarzone, bardzo się wczułam, bardzo mi się podobało i, i próbowałam jakieś metafory, jakieś porównania, spróbowałam to zrobić w bardzo taki kwiecisty e, sposób. To spotkało się z salwą śmiechu niektórych osób i mnie, takiej małej, nieśmiałej, no już to bardzo, e, bardzo ugodziło w moje, w moje twórcze serce i, i przestałam. I właściwie od tego momentu trochę bałam się pokazywać rówieśnikom moją twórczość. Moje książki, opowiadania pokazywałam tylko tym najbardziej zaufanym osobom, bo ta myśl, że ktoś może mnie wyśmiać, ktoś może mnie znielubić, była po prostu tak paraliżująca, że ja nie chciałam nikomu pokazywać mojej twórczości. Pewnego dnia na polskim mieliśmy też zadane opowiadanie i postanowiłam pójść o krok dalej, napisać w takiej super fajnej formie, opatrzyć metaforami, zrobić z tego po prostu taką mini książkę. Zbindowałam ją, zrobiłam okładkę, umieściłam obraz na początku. Naprawdę napisałam to w taki bardzo z, ozdobny sposób. Dostałam piątkę z plusem za specjalne walory pracy, no ale z, ze strony rówieśników nie spotkało się to z sympatią. Mały! A też z takim chichotem, jakimiś rozmowami, rzeczami na zasadzie ale to głupie i, i znowu takie coś, nawet czasami sobie nie zdajemy sprawy, jak bardzo może w kogoś wycelować. I ja naprawdę zrobiłam się trochę bardziej zamknięta, bałam się pokazywać moją twórczość, ale na szczęście nigdy nie straciłam tego marzenia, że chciałabym pisać. I o ile ja nie brałam sobie tego do serca, wiem, że można to sobie wziąć do serca. Dlatego ogromna prośba, <laughs> apel z mojej strony, że jeżeli w waszym środowisku jest ktoś, kto w jakiś sposób się właśnie wyróżnia, robi coś ciekawego, dać mu wsparcie, zamiast, zamiast się dziwić, co Boże, co to jest. Na internecie oczywiście ludzie mogą mówić, co chcą, co im ślina na język czy klawiaturę przyniesie. I też nie, nie ma co się tym przejmować. Pamiętaj, że jeżeli hejt już sięga takiej formy, kiedy ci to przeszkadza, kiedy cię to zasmuca, kiedy wpływa to bardzo negatywnie na twoje życie, musisz głośno wyrazić swój sprzeciw. Hejtowanie jest nie w porządku, zawsze powinniśmy o tym dawać znać, zawsze powinniśmy komuś powiedzieć, jeżeli spotyka cię to w szkole albo w twoim środowisku, żeby ta osoba, hejter, nie czuła się bezkarna. I właśnie moja taka porada na hejt to jest ignorować, a jeżeli sięga to już takiego ekstremum, gdzie nie możemy sobie z tym poradzić, to sięgnąć po wsparcie, sięgnąć po pomoc i głośno wyrazić swoje nie. I właśnie dzisiaj, żeby opowiedzieć Wam trochę więcej z innej perspektywy, żeby ubrać to w inne słowa, w inne doświadczenia i jeszcze urozmaicić ten filmik, zgodziła się do mnie nałączyć Natalia, u której byłam ostatnio na kanale Na Tapet i dzisiaj właśnie Natalia powie parę słów o swoim doświadczeniu, o tym, co ją spotkało względem twórczości, hejtu, blogów i jak sobie z tym wszystkim radzić. Także oddaję Was do Natalii i spotkamy się za chwilkę znowu.
Cześć wszystkim, z tej strony Natalia z kanału Na Tapet i bardzo dziękuję Aleksandrze za to, że zaprosiła mnie do tego odcinka, za to, że będę mogła powiedzieć swoje co nieco na temat, na ten trudny właściwie temat hejtu. Powiem szczerze, że nasza społeczność, czyli społeczność pisarska, jest bardzo specyficzną społecznością. Chodzi o to, że wszystko, co tworzymy, jest tak naprawdę naszymi dziećmi. Bardzo wiążemy się z każdym stworzonym przez nas tekstem i wydaje mi się, że właśnie dlatego podchodzimy bardzo emocjonalnie do jakiegokolwiek komentarza, który jest skierowany w stronę naszej twórczości. Oczywiście w stronę twórczości, jeżeli ten komentarz dotyczy nas samych i na-, obraża nas bądź wyzywa, no to to jest y, typowy hejt, który nie ma na celu żadnej konstruktywnej krytyki. Na blogach jesteśmy po części anonimowi, działamy pod nickiem. Ja zaczynałam swoją pisarską przygodę od pisania fanfików potterowskich. To jest zupełnie inna społeczność.
Jakby nie spotkałam się tam nigdy z hejtem, z takim hejtem wymierzonym we mnie. Przeszukałam te wszystkie moje blogi ostatnio i pamiętam, że znajdowałam tam komentarze, które dotyczyły e, tego, że mm, widać jakieś błędy, żebym poprawiła. Na przykład ja miałam ogromny problem w gimnazjum z interpunkcją. Właśnie dzięki temu, dzięki komentarzom, które nakierowały mnie, jak mam to poprawić, moja umiejętność interpunkcji zmieniła się o sto osiemdziesiąt stopni. I właściwie na tym polega nasza społeczność. Musimy tak naprawdę wyciągnąć rękę do drugiej osoby, która na początku stawia kroki. Ostatnio nawet pod wpływem swego rodzaju sentymentu postanowiłam wrócić i napisałam swojego e, krótkiego dość fanfika, który właśnie również jest fanfikiem potterowskim, e, co można znaleźć na Wattpadzie. I powiem szczerze, że tyle emocji, tyle, tyle weny, ile dostałam od wszystkich czytających, naprawdę nie dostałam chyba nigdy. Więc jako pierwszą radę, którą przekazałabym Wam, to to, żeby jednak znaleźć społeczność, która będzie akceptować, która będzie wspierać i która będzie oczywiście krytykować, jeżeli coś im się nie spodoba, ale będzie to społeczność, która uzna Was, uzna Waszą twórczość i ta społeczność ma Wam przede wszystkim pomóc, a nie sprowadzić na dno. Dlatego właśnie również założyłam, e, założyłam grupę na Facebooku, czyli pisarską grupę wsparcia, e, która zbiera właśnie osoby, które mogą tam publikować, które mogą dzielić się swoją twórczością. W komentarzach oczywiście zawsze znajdzie się e, miejsce na wypowiedzenie się innych ludzi na temat tej twórczości i oczywiście chodzi tutaj o konstruktywną krytykę, o to, co może się przydać w przyszłości. Więc jeżeli ktoś jest ciekawy i jeżeli ktoś jeszcze nie ma swojej grupki wsparcia, to zapraszam. Ale no, nigdy nie jest tak wspaniale, prawda? Ja pamiętam swoje początki bardzo dobrze. Później pojawiła się pewność siebie, pojawiło się przekonanie, że coś jednak potrafię pisać. Kwestia jest taka, że jednak zostałam później sprowadzona na ziemię. Wysyłałam pracę na konkursy, te prace nie zostały nijak komentowane. Wydawało mi się, że wszystko jest wspaniale, jednakże tak nie było. Moja twórczość stanęła w miejscu. Stwierdziłam, że jedynie właśnie dobrze mi się pisze fanfiki. Tyle tylko, że pojawiło się marzenie o książce i tu pojawił się problem, ponieważ fanfiki to nie książka. Sytuacja została rozwiązana tak, że w liceum, pamiętam, to była druga, trzecia liceum, kiedy zgłosiłam się na konkurs pisarski, byłam zadowolona. E, napisałam oczywiście ten tekst wojenny, bo stwierdziłam, dobra, tam dostały teksty wojenne pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Ja natomiast wywaliłam z jakąś mitologią słowiańską, językiem Mickiewicza i dostałam wyróżnienie, więc może po prostu pójdę pod teksty wojenne. Okazało się natomiast, że skład jury się zmienił. E, I w składzie jury zasiadała pewna pani, która jest, no, publikującą autorką. Nie powiem teraz nazwiska, bo Bo po co? I pamiętam, że właśnie byłam bardzo zdziwiona, że zupełnie nawet nie dostałam wyróżnienia. To nie jest tak, że wysłałam tylko jeden tekst wojenny, tylko naprawdę wysłałam kilka tekstów, które wydawały mi się dobre. I w momencie, kiedy podeszłam do pani, pytając się właśnie o radę, dostałam mm, komentarz typu: piszesz o oczywistościach. Powinnaś zająć się jakimiś małymi sprawami, powinnaś zająć się jakimiś małymi rzeczami. Stwierdzenie, że piszę o oczywistościach, piszę tandetnie, czy to po prostu jest klisze, no to boli, jednak boli. Każdy twórca stara się być oryginalny. No, nie udało się i pamiętam, że wtedy wracałam autem i byłam bardzo zniesmaczona tym wszystkim, ponieważ przeszła osoba, która właściwie skopiowała Doriana Greya. Stworzyła własny świat, tylko właśnie dokładnie taki sam jak w Dorianie Grayu. Druga rada zatem, kończąc już moją anegdotkę, jest taka, żebyście się nie poddawali. Za każdym razem, kiedy upadniecie, trzeba powstać i pisać. Ja wtedy zrobiłam głupotę i naprawdę na długo odstawiłam pisanie, ale później się zreflektowałam i zaczęłam ponownie pisać. To po prostu mnie ciągnęło i pisanie o małych rzeczach to chyba nie dla mnie. Raczej chcę być autorem beletrystycznym, autorem książek młodzieżowych. To chyba tyle z mojej strony. To są naprawdę dwie rady, które mogą Wam się przydać przetrwać hejt. Może są zbyt proste, może są zbyt sztampowe, może właśnie nie dotyczą małych rzeczy, ale są radami, które mi pomogły i które sprawiły, że tak naprawdę chcę pisać. Pisanie wiąże się z tym, że jednak musimy oddać to nasze dziecko komuś innemu. I tu już pojawia się ból, ponieważ nasza książka staje się książką innej osoby i musimy się z tym jakoś pogodzić. Oczywiście raz jeszcze dziękuję Aleksandrze za zaproszenie, to była naprawdę niezwykła przyjemność tutaj wystąpić, a teraz oddaję Was w jej ręce. Cześć!
Super, ekstra! Bardzo dziękuję Natalii, że do mnie dołączyła, że nagrała mi ten krótki filmik. Jestem naprawdę w niebo wzięta, że, że mogliście też usłyszeć wiadomość od niej. Ale dzisiaj to już tyle. Napiszcie mi w komentarzu, jakie są wasze sposoby na radzenie z hejtem. E, czy w ogóle zdarzyło wam się coś takiego, że ktoś was hejtował pod względem waszej twórczości, czegoś, co robicie? E, Dzień dobry. A my się żegnamy. Mały zostawia lajka, wy też musicie. I do zobaczenia wkrótce. Mam nadzieję, że za tydzień. Pa! Pa!